Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony WenQ. To jest taki krótki film na temat gry, w którą niebawem zagram z pewnością na kanale. Jest to gra o nazwie The Crew, która kosztowała no sto dziewiętnaście złotych w MediaMarkcie. I generalnie mi się podoba, ponieważ miałem przyjemność gry w betę. Czy jest to gra warta tych pieniędzy? Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, ja jeszcze nie wiem.
Tak, tak, tak.
No co już wie, ja jeszcze nie. Zły kierunek? Dlaczego?
Dlaczego? Ponieważ no można, może nas bardzo zaskoczyć graficznie, moim zdaniem. Mimo że ledwo co ciągnę na niskich, praktycznie na swojej E N dziewięć sześćset G T, ale i tak, chociażby dzikie zwierzęta, które mnie ten zaskoczyły i no różne warunki pogodowe. Chodzi mi tutaj o teren zimowy.
No także oczekujcie na, na moim kanale filmu z The Crew, z tejże oto pięknej gry, w której jak widać jest słoneczna pogoda, piękna, ciepła. A u nas za oknem co? No, prawie że zima, prawie święta. Także cześć.